Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie. Nazywam się Arwena Tarasiuk-Wilczewska i jestem pacjentką onkologiczną, a dokładnie osobą chorującą na złośliwego raka piersi. I to, że widzicie uśmiech na mojej twarzy, to na pewno nie jest radość z tego, że jestem chora, ale to jest chęć wysyłania pozytywnej i ciepłej energii do Was, pomimo tego, że mówię o bardzo e, trudnych rzeczach, trudnych, które dotykają osób cierpiących na różne nowotwory, e, różnego rodzaju raki złośliwe, ale chciałabym w tych swoich filmikach troszkę przekazać Wam więcej ciepłej energii, pokazać, że osoby onkologiczne nawet w trakcie leczenia, bardzo trudnego leczenia, nawet w trakcie, kiedy bywają dni, że nie chce nam się niczego, to i tak można znaleźć troszeczkę radości, znaleźć przestrzeń na to, żeby się pośmiać, żeby się uśmiechnąć, żeby poczuć się lepiej na duchu. Dlatego właśnie ja z tym przychodzę, ale między innymi też chciałabym Wam opowiedzieć o swoich własnych doświadczeniach onkologicznych, podzielić się, co działa, nie działa na mnie. Może ktoś będzie w tej samej sytuacji jak ja jeszcze kilka czy kilkanaście tygodni temu i będzie w kropce i nie będzie wiedział, co ma zrobić, więc mam nadzieję, że moje tipy Wam jakoś pomogą. Więc dzisiejszy filmik jest poświęcony przyborom, rzeczom, z których ja korzystam w pierwszych dobach po chemioterapii, a tak naprawdę prawie nawet do półtora tygodnia. Więc zaczynamy od pierwszej głównej rzeczy. Moje plastikowe pudełeczko. I tak, moi drodzy, nie oceniajcie mnie, ja nie jestem do końca eko, nie udało mi się jeszcze wszystkiego, co plastikowe, wyrzucić w domu. Ten, um, ten proces jest powolny i trwa, ale jeszcze znajdą się takie plastikowe rzeczy u mnie. I teraz tak, mamy tu pudełeczko z pokryweczką, więc tutaj nic mi nie wypadnie, nic nie naleci na to. A to pudełeczko jest naprawdę bardzo wygodne, bo ja się z nim przemieszczam z jednego do drugiego pokoju, w którym przebywam w tych pierwszych dniach po chemioterapii. To teraz zajrzyjmy, co się kryje w środku. Dobra, zaczynamy. Musiałam troszeczkę przełożyć, bo te najważniejsze rzeczy, od których chciałam zacząć, spadły mi na samo dno tego koszyczka. Ale lecimy. Po chemii tak naprawdę nasz organizm może w różny sposób zareagować. Po każdej kolejnej chemii, czyli podaniu tej chemii temu wlewowi, może reagować intensywniej, słabiej, albo mogą się pojawić zupełnie nowe skutki uboczne. Ja to zauważyłam na przestrzeni swoich trzech wlewów. Miałam już wykonane trzy wlewy. Chemia T C, T C, dobrze mówię, docetaksel plus cyklofosfamid.
E, I teraz tak, z góry jeszcze raz przepraszam Was, jeśli będę gdzieś się jąkała, coś myliła, ponieważ dotknęła mnie bardzo mocna mgła mózgowa i czasami naprawdę potrafię miksować bardzo mocno różne słowa. Ale tutaj dla Was staram się skupić najmocniej jak się da, żeby to wszystko było jasne i logiczne. Dobra, czyli możemy mieć różne skutki uboczne. Każdy przechodzi w zupełnie inny sposób i uwierzcie mi, tak jak ja to słyszałam od innych koleżanek, onkokoleżanek, onkosióstr, które mówiły, nie czytaj za dużo, bo możesz się wystraszyć, niektóre rzeczy mogą Ciebie nie dotyczyć i faktycznie to się sprawdziło. Wiele rzeczy mnie nie dotyczy. Z moich skutków ubocznych po podaniu chemioterapii to na pewno jest zmiana smaku. Faktycznie ja nie czuję, nie czuję wielu potraw, wszystko wydaje mi się mdłe. Nie mam posmaku metalicznego w ustach, ale faktycznie jest to dziwny smak, nieprzyjemny, który powoduje, że faktycznie to, co jem przez pierwsze dni, tak naprawdę jem, bo muszę, a nie do końca czuję tego smak, czy sprawia mi to przyjemność. Ale oczywiście e, muszę podkreślić, że dieta jest szalenie ważna, więc czy ja czuję, czy nie czuję, tak czy siak jem to, co powinnam, to, co jest świetnym tak naprawdę, mm, i widzicie, tutaj już się <laughs> zacięłam, e, świetnym takim e, paliwem dla mojego organizmu właśnie w trakcie tej chemii. Ale co mi pomaga? To niektórzy sugerują różne cukierki, mentusy, ogólnie mentol, miętolowe rzeczy. U mnie się sprawdzają mentosy, więc ja po prostu kupuję sobie dużo mentosów. Fakt, trzeba uważać na zęby i na plomby, ale ja częściej to ssam niż gryzę i to jest coś, co mi poprawia jednak ten komfort w buzi. Oprócz tego po chemii mogą pojawić się afty, różne zaczerwienienia, faktycznie gdzieś tam pękająca ta tkanka w, w buzi. Dlatego ja zawsze po chemii już następnego dnia płuczę sobie buzię takim płynem. Miałam jeszcze dwa inne, ale ten sprawdza mi się najlepiej. Bikatent, jakkolwiek to się wymawia, miętowy. Ja go kupuję w aptece akurat. Jest bez alkoholu, bez barwników i działa na stany zapalne dziąseł, afty, pleśniawki, krwawienia dziąseł, otarcia i podrażnienia dziąseł i paradontoza. Więc tak naprawdę e, jeśli pojawiają mi się już na początku te afty, to le- lecę z tym płynem, płukam sobie buzię kilka razy dziennie i mniej więcej tak po około tygodniu wszystko powolutku za- zaczyna ustępować um, i nie mam tego uczucia bólu w buzi, no maksymalnie do półtora tygodnia jest lepiej, niczego w buzi nie ma i powoli, powoli wraca ten smak, powoli zaczynam z powrotem czuć, jak potrawy smakują, ale chemia również zadziałała na mnie w ten sposób i to dużo osób o tym mówi, że podkreśla niektóre smaki, czyli słony jest dla mnie aż za słony, słodki jest smakiem, który chciałoby się jeść, bo faktycznie cukier po tej chemii powoduje również takie zachcianki nasze jedzeniowe, że jest taki wyraźny i chciałoby się go więcej, no ale na ten cukier trzeba uważać, e, dlatego że jeśli będziemy jeść za dużo cukru, to po prostu ładujemy w siebie puste kalorie, które nie będą miały żadnych substancji odżywczych dla naszego organizmu. Mamy to. Również po chemii ja zauważam bardzo mocne wysuszenie mojej śluzówki nosa i również to nastąpiło bardziej po drugiej chemii, wypadły mi włosy z nosa, mniej więcej na poziomie siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent, więc ta śluzówka jest jeszcze bardziej podatna na wchłanianie tego wszystkiego, co jest dookoła nas, jak oddychamy, wysusza się i może powodować dyskomfort, kiedy śpimy. U mnie ten nos jest naprawdę mocno przytkany, mam wrażenie, że mam całe zatoki zatkane, dlatego zawsze mam sól morską w moim koszyczku. Więc sól morską jest to kolejna rzecz, którą stosuję kilka razy dziennie, zanim pójdę spać, czy zanim zasnę w trakcie drzemeczki, żeby po prostu móc lepiej oddychać i nie budzić się <laughs> i ciągnąć tym nosem, i żeby mnie to po prostu nie wybudzało. Kolejna rzecz. Chemia również wysusza nam skórę. U mnie najbardziej wysuszone są usta, które również pękają, więc tutaj mam akurat taką pomadkę. E, szczerze uważam, że tu nie ma sensu inwestować w nie wiadomo jak drogie pomadki, byle żeby one Wam pomagały, mocno nawilżały usta i faktycznie je stosować. Więc ja pierwsze kilka dni stosuję pomadki też również kilka, kilka razy dziennie i zazwyczaj to jest tak, łapię kroplę, <laughs> łapię, łapię pomadkę i smaruję, żeby te usta za mocno nie pękały, bo jak pękają, to też krwawią, krwawią i jest to nieprzyjemne. Nie przyniosłam ze sobą balsamu do ciała, ale mam balsam Bielendy, to może o innym... Ech, widzicie, moi drodzy, e, może innym razem nakręcę filmik, e, czego stosuję do pielęgnacji mojego całego ciała, do pielęgnacji mojej głowy i wtedy sobie powiem dokładnie o balsamie, który używam też po chemii. Jest naturalny, bez em, środków zapachowych, jest bardzo przyjemny i tak naprawdę nadaje się również do skóry atopowej, dla dzieci, ale dobra, to zostawię sobie na inny filmik, czyli również jest balsam do ciała, kiedy ta skóra po chemii jest wysuszona. Teraz tak.
Zazwyczaj między trzydzieści sześć a czterdzieści osiem godzin po podaniu chemii zaczynam brać zas-, zastrzyki Zarzio, Zazio, jakkolwiek to nazwiecie, które pobudzają produkcję krwinek białych w moim szpiku. Czyli to są takie zastrzyki, żeby wzmocnić moją odporność. Skutkami ubocznymi, e, tych zastrzyków jest na pewno dodatkowe zmęczenie, ale co jest dla mnie największym skutkiem ubocznym i tak naprawdę największym skutkiem po podaniu chemii, to nawet nie chemia sama w sobie, a te zastrzyki powodują u mnie potworny, naprawdę potworny ból kości, stawów, łydek, piszczeli, em, kostki, em, ostatnio nawet łokci, krzyża. To jest naprawdę coś, na co ja już jestem przygotowana i wiem, że nastąpi. I z każdym, z każdą kolejną sesją niestety ten ból jest mocniejszy. On mija mniej więcej czterdzieści osiem godzin po podaniu ostatniego zastrzyku. I teraz tak, po pierwszej chemii miałam, e, tych zastrzyków, żebym nie skłamała, pięć, po drugiej chemii też pięć, a po trzeciej chemii miałam siedem, więc ten czas się wydłużył. I teraz, co ja na to mam? Patrzcie, tu jest woreczek, mamy taśmę rzepy i w środku mamy żele chłodzące, ale które tak samo działają, jak je podgrzejemy w mikrofali, w garnku z wodą i rozgrzewają nam ciało, więc ja, e, tym się posiłkuję, bo nie chcę brać mocnych leków przeciwbólowych, chociaż biorę przy tym najgorszym bólu. Zdarza się, że, e, mam jeden lek na dwadzieścia cztery godziny, ale takie leki przeciwbólowe również obciążają dodatkową wątrobę, która i tak czy siak już musi sobie radzić, e, konkretnie z chemią, która, która zostaje podana, więc ja staram się jak najmniej, staram się mocno spiąć w sobie i wytrzymać, bo wiem, że to jest tylko kilka dni, ale to robi robotę. I teraz tak, to sobie zawsze przyklejam powyżej kolan czy poniżej kolan, czyli tak naprawdę rozgrzewam sobie, em, kolana i, i gdzieś tam, e, te części nogi w dół. E, oprócz tego mam jeszcze tak samo większe, więc ja sobie to kładę często na miednicę, na krzyż czy na uda, więc ja tak naprawdę wyglądam jak mały Robocop, który zazwyczaj tak mniej więcej osiem godzin po podaniu tego zastrzyku już zaczyna go wykręcać z tego bólu, więc kładę się na kanapę, e, podgrzewam wszystkie takie te woreczki żelowe, które mam, okładam się i po prostu czekam, aż one tak delikatnie, e, jakby rozgrzeją tą tkankę i spowodują, że ten ból będzie mniej odczuwalny przeze mnie. Na krzyż, co jeszcze się dla mnie, e, co u mnie się dobrze sprawdziło, to są takie plastry rozgrzewające.
I teraz tak, może nie będę go otwierała, bo on został mi na kolejną chemię, ale ten plaster jest w formie takiego pasa na rzepę, więc on jest bardzo fajny. On sami sobie możemy dopasować, na jakiej wysokości krzyża, na jakiej wysokości pleców chcemy go sobie zapiąć, czyli go nie przylepiamy, tylko jest pas i go sobie zapinamy na taką rzepę, więc można to sobie regulować i naprawdę, tak jak na opakowaniu jest napisane, czekajcie, gdzie ja to widziałam, tą informację, że te plastry rozgrzewają do ośmiu godzin, ja bym powiedziała, że nawet do dziesięciu. Nieraz jak zakładam ten pas przed spaniem, to w ciągu dnia jeszcze rano czuję faktycznie, że to daje ciepło i jest dużo, dużo lepiej. Moi drodzy, tak wygląda ta moja emergency apteczka na te skutki uboczne w tych pierwszych dniach po chemii. Jestem bardzo ciekawa, jakie skutki uboczne występują u Was, jak sobie z nimi radzicie, czy jest coś, w czym ja mogłabym Wam pomóc. Możecie śmiało pisać, komentować. I tak naprawdę na tyle będzie w naszej części pierwszej. W kolejnej części opowiem Wam, jak wygląda moja torba do szpitala na chemię. Ściskam Was bardzo mocno i przypominam jeszcze raz, że ten content czy te filmiki tworzę z myślą o tych osobach, które przechodzą przez tą samą drogę co ja, czy będą przechodziły i będą w tym samym punkcie. I chcę Wam pokazać, że pomimo tak trudnej diagnozy, jaką jest rak złośliwy, można cieszyć się swoim życiem, można się uśmiechać i naprawdę można pozytywnie myśleć o przyszłości, zdrowej przyszłości. Ściskam Was mocno.